Na siatkarskie emocje zaprasza Vectra.
Tylko szóste miejsce Polek w finale Światowego Grand Prix w chińskim Ningbo. Dwa zwycięstwa i jedna porażka, jak na razie polskich juniorów podczas Mistrzostw Europy rozgrywanych w Bobrujsku na Białorusi. Siatkarze Ślepska Suwałki chcą walczyć w nowym sezonie o pierwszą czwórkę pierwszej ligi. Darek Osiej, kłaniam się, zapraszam na magazyn Polska Siatkówka. Turniej straconych szans. Tak ocenia się występ reprezentacji Polski kobiet w finale tegorocznego Światowego Grand Prix. Turniej finałowy rozegrano w chińskim Ningbo. 5 meczów i tylko jedno zwycięstwo. To stanowczo za mało, by osiągnąć coś więcej niż tylko szóste miejsce. Polki mogły zacząć turniej w Ningbo od bardzo mocnego akcentu. W pierwszym swoim meczu ze Stanami Zjednoczonymi prowadziły już w setach 2-0, by przegrać spotkanie 2-3, choć w trzeciej partii biało-czerwone prowadziły 24-22. Przegrać cały mecz w takiej sytuacji to duża sztuka. Przyznajemy, jesteśmy pod wrażeniem. Druga porażka to porażka z Brazylią 1-3. Trzecia poniesiona w jeszcze słabszym stylu z Chinami 0-3. Dopiero w czwartym turniejowym spotkaniu z Japonią Polki cieszyły się ze zwycięstwa 3-1. Ale mimo trzech przegranych spotkań i tylko jednej wygranej, podopieczne trenera Jerzego Matlaka miały szansę na zajęcie trzeciego miejsca w turnieju. Dzięki korzystnemu dla nich układowi wyników innych spotkań. Wystarczyło wygrać za 3 punkty w ostatnim meczu z Włoszkami. Niestety Polki szansy nie wykorzystały. Przegrały 1-3 i zajęły w turnieju ostatnie szóste miejsce, powtarzając tym samym wynik z 2007 roku. Pierwsze miejsce dla Amerykanek, zasłużone, wygrały wszystkie mecze. Drugie miejsce dla Brazylii, a trzecie dla Włoch. Polki najsłabsze, to przykre, ale wypada wierzyć, że tegoroczne Grand Prix korzystnie zaprocentuje podczas Mistrzostw Świata w Japonii. Z chińskiego Ningbo przenosimy się do białoruskiego Bobrujska. Tam odbywają się Mistrzostwa Europy Juniorów z udziałem biało-czerwonych podopiecznych trenera Grzegorza Rysia. Jak na razie nie jest źle. Polacy w grupie pierwszej zajmują trzecie miejsce w tabeli za Rosją i Holandią. Mają punkt straty do lidera. Wyprzedzają Niemcy, Belgię i Turcję. Zespoły grające w mistrzostwach mają za sobą już 3 kolejki grupowe. Biało-czerwoni zaczęli mistrzostwa od meczu z Turcją. Męczyli się bardzo, ale wygrali 3-2.
W pierwszym meczu z Turcją pojawiło się troszeczkę nerwowości, mimo że spokojnie wygraliśmy pierwsze dwa sety i później niestety trzeba było jeszcze grać piątego, żeby pokazać, że jest się lepszym od zespołu Turcji. Ale cóż, no takie są pierwsze spotkania. No Rosja też w pierwszym meczu męczyła się strasznie, Z zespołem Belgii. Też się wydawało, że jest to taki przeciwnik dla nich łatwy, a mieli sporo, sporo problemów.
Druga kolejka to porażka z Holandią 1-3. Podrażnieni nią Polacy w trzeciej kolejce zdemolowali wręcz Belgów 3-1.
W meczu z Belgią zagraliśmy naprawdę zmotywowani od początku do końca. Pewnie pokonaliśmy Belgów 3-1 po bardzo dobrej grze, po bardzo skutecznej przede wszystkim grze w ataku, w bloku. Mniej psuliśmy zagrywek.
Przed polskimi juniorami jeszcze dwa mecze grupowe z Niemcami i Rosją.
Będą to bardzo trudne spotkania, bo taka się w tej chwili wytworzyła sytuacja w tabeli, że praktycznie nie ma tutaj meczów o nic. Jutro będą dwa arcyważne spotkania. Dla nas mecz z Niemcami o to, aby dalej się liczyć w grze o awans, natomiast dla Niemców jest to mecz o wszystko, aby nie pojechać do domu, bo dla nich porażka będzie prawie że równoznaczna z wyjazdem już po tej fazie eliminacyjnej i takie samo spotkanie będzie pomiędzy Holandią i Belgią. Holandia walczy o awans do czwórki, a Belgia walczy o to, żeby nie pojechać do domu. Także będą to mecze, no, które na pewno będą pewnie i nerwowe, i na pewno będą emocjonujące, bo no, jakby nie było, każdy tu walczy o życie.
W drugiej grupie prowadzi Serbia przed Bułgarią, Hiszpanią i Włochami. Trzymamy kciuki za polskich juniorów. Tymczasem pierwsza reprezentacja Polski pod wodzą trenera Daniele Castellaniego odleciała do Brazylii. Tam biało-czerwoni rozegrają trzy mecze towarzyskie z reprezentacją Brazylii, aktualnymi mistrzami świata i wicemistrzami olimpijskimi. Zarówno dla Polaków, jak i Brazylijczyków te towarzyskie spotkania to kolejny etap przygotowań do Mistrzostw Świata we Włoszech. Oglądają Państwo magazyn Polska Siatkówka. Słów kilka o siatkówce plażowej. Michał Kądzioła i Jakub Szałankiewicz zdobyli złoty medal Mistrzostw Europy do lat 23. Turniej rozegrano w Grecji. W wielkim finale Polacy w dwóch setach na przewagi 23-21 i 25-23 pokonali 2-0 rozstawionych z numerem pierwszym Niemców Peng Walkenhorst. Wielkie gratulacje. Warto dodać, że to nie pierwszy mistrzowski tytuł na koncie duetu Kądzioła-Szałankiewicz. Obaj panowie mają już na swoim koncie Mistrzostwo Europy do lat 18 i do lat 20 oraz Mistrzostwo Świata do lat 19 i do lat 21. Zanim w naszym magazynie przejdziemy do kolejnego meldunku z przygotowań polskich klubów do nowego sezonu ligowego, kilka słów o zakończonych w Częstochowie W Mistrzostwach Polski Akademickiego Związku Sportowego siatkarki AZS Białystok obroniły tytuł Mistrzyń Polski AZS. W finale po zaciętym meczu pokonały jeden z czołowych zespołów pierwszej ligi AZS KSZO Ostrowiec Świętokrzyski 3-2. Trzecie miejsce dla AZS Skawa Kraków. W Częstochowie grali także panowie. W rywalizacji siatkarzy triumfowała drużyna AZS Nysa. Drugie miejsce zajął AZS Politechnika Opolska, a trzecie drugoligowy AZS Delikpol Norwid Częstochowa. I już przechodzimy do naszego meldunku o przygotowaniach polskich klubów do nowego sezonu. Na początek Ślepsk Suwałki. Drużynie Ślepska Suwałki nie uśmiecha się już walka w dolnych rejonach tabeli pierwszej ligi, a kibice tej drużyny wierzą, że skoro udało się już utrzymać w tej klasie rozgrywek, to warto spróbować zaatakować pozycję w czołówce. Zespół Suwałk w ramach przygotowań do nowego sezonu wybrał się m.in. na zgrupowanie, które odbyło się w Mławie.
Dlatego w Mławie, bo drużyna z Mławy aktualnie jest na obozie w Suwałkach, więc taka mała wymiana, takie porozumienie dwóch klubów.
A ponieważ przebywała tam też reprezentacja Polski kadetów, to szkoda byłoby nie rozegrać sparingu z młodzieżą.
Mamy nowy zespół, zupełnie czterech nowych ludzi, czekamy jeszcze na jednego nowego zawodnika, więc głównie się cieszę, że mieliśmy z kim zagrać i że wreszcie coś pograliśmy z przeciwnikiem.
Ślepsk pokonał młodzież 3-2, a obie strony były zadowolone z takiego sprawdzianu.
Jestem bardzo zadowolony z tego spotkania. Dzisiaj naprawdę bardzo fajnie pograliśmy zagrywką. Widać też jeszcze troszeczkę trochę błędów taktycznych. Myślę, że w taktyce przede wszystkim i nas przewyższał zespół z Augustowa. Bardzo fajnie zaprezentował się Jurkowicz i myślę, że to głównie jego zasługa, że mieliśmy dzisiaj troszeczkę problem z blokowaniem ataku przeciwnika.
Ślepsk, jak przystało na pierwszoligowca, ma precyzyjnie zaprogramowany plan przygotowań.
Wszystko przebiega zgodnie z planem. Na razie schodzimy, jesteśmy cały czas na mocnych obciążeniach i może te wyniki nie są najlepsze, ale też chłopacy nie są jeszcze w takiej dyspozycji, bo nie powinni nawet być, bo naprawdę ostro trenujemy. Myślę, że będzie coraz lepiej.
Kadeci też nie mogą narzekać na nudę. Wcześniej mieli już 3 zgrupowania w innych ośrodkach.
Jest to jeden z cykli przygotowań do kwalifikacji do Mistrzostw Europy, które w styczniu od 5 do 9 odbędą się w Estonii, a dokładnie w Tallinie. Tam będziemy grali z Włochami, z Rumunią, z Estonią i z Finlandią. No i do tego głównie się przygotowujemy.
W sztabie szkoleniowym kadry